Pomimo tego, że poczuliśmy już wiosnę, to przychodzę dopiero z lutowymi K-newsami. Chociaż brzmi to dziwnie, ale sprawdziłam i podobno takie słowo istnieje. I jest poprawne. Pomimo tego, że w minionym miesiącu w Korei nie działo się wiele, to kilka wydarzeń mnie naprawdę zaskoczyło. Mam więc nadzieję, że i Was uda mi się zaskoczyć. Yorobun, annyeonghaseyo, mam na imię Ewa i witam Was na kanale K-shock. Przed każdym wylotem do Korei zastanawiam się, jakie prezenty z Polski spakować do walizki. Okazuje się, że jak widać najbardziej zachwyciłoby Koreańczyków polskie mleko, bo ostatnio w kraju spokojnego poranka robi istną furorę. Najnowsze dane pokazują bowiem, że aż 90% importowanego do Korei Południowej mleka pochodzi właśnie z naszego kraju. W tej kwestii jesteśmy więc niemal monopolistami. Skąd jednak ten, wydawać by się mogło, nieoczywisty wybór? Spowodowane jest to milkflacją, czyli inflacją mleka. Podczas gdy ceny koreańskiego mleka szły w górę, na popularności zyskało tam mleko importowane, którego ilość wzrosła ponad trzykrotnie w ciągu ostatnich 3 lat. Specjaliści oceniają, że ceny importu prawdopodobnie spadną jeszcze bardziej w nadchodzących latach, ponieważ w ramach umów o wolnym handlu z USA i krajami europejskimi mleko ma się stać bezcłowe od roku 2026. Jeśli chodzi o różnicę w cenie, to na sklepowych półkach w Korei Południowej polskie mleko jest około 30% tańsze niż koreańscy lokalni rywale. Ale sprawa z polskim mlekiem w Republice Samsunga nie jest aż tak gorąca. Już kilka miesięcy temu znajomy z Korei chwalił mi się tym, że zrobił zapas polskiego mleka, jakiego nie widział chyba jeszcze żaden Polak. Dlaczego więc mówię o tym w lutowych K-newsach? A dlatego, że na tę mleczną scenę wjechał K-pop, a dokładnie zespół TXT. Boysband lada chwila, bo już 4 marca, będzie świętował 5. rocznicę debiutu. Z tej okazji udostępnili swoim fanom sesję zdjęciową, puszczając przy tym oko polskim odbiorcom. Oglądając zdjęcia możemy pobawić się w grę Znajdź polski akcent, bo oprócz wspomnianego już mleka jest na nich też... A zresztą, nie mogę popsuć Wam przecież całej zabawy. Jeśli dostrzeżecie na zdjęciach inny polski produkt, to podzielcie się odkryciem w komentarzach. Fejkowe wideo z prezydentem Yoon Suk-yeolem w roli głównej rozprzestrzeniło się w internecie niczym wirus. Na 46-sekundowym sfabrykowanym nagraniu prezydent Korei Południowej udziela przemówienia, w którym przyznaje się do niekompetentnego i skorumpowanego zarządzania, które zadawało ból Koreańczykom i niszczyło naród. To fejkowe wideo zalało takie platformy jak TikTok, Facebook i Instagram. I chociaż początkowo zakładano, że sfabrykowano całość od zera, to okazało się, że zostało ono spreparowane na podstawie przemówienia telewizyjnego, które Yoon Suk-yeol wygłosił w lutym 2022 roku podczas wyborów prezydenckich.
Wideo ma całkowicie zniknąć z sieci, a osobie, która za tym stoi, może grozić kara do 7 lat więzienia lub grzywna w wysokości do 50 milionów koreańskich wonów, czyli około 150 tysięcy polskich złotych. Dodam jedynie, że wideo pojawiło się w bardzo wrażliwym momencie, bowiem już niebawem, w kwietniu tego roku w Korei Południowej odbędą się wybory parlamentarne. Heci, symbol Seulu, przeszedł metamorfozę, a jest to jego pierwsza zmiana wizerunku od momentu objęcia tego zacnego stanowiska w 2008 roku. Ale zacznijmy od wyjaśnienia sobie, co to tak właściwie za stworzonko. A więc Heci, zwany również Hete, to mityczny stwór powstały, w moim mniemaniu, po ożywieniu dziecięcego rysunku. Bez wskazówek nie macie szans odgadnąć, na co tak właściwie patrzycie. Jest on bowiem hybrydą lwa i psa, a jego ciało pokryte jest łuskami, czoło zdobi róg, od którego mogą odwrócić uwagę jedynie wielkie kły bądź szalone spojrzenie. Panie, panowie, oto symbol Seulu. Czym jednak zasłużył sobie na tę ciepłą posadkę? Już od czasów wczesnych lat panowania dynastii Joseon, stróżując przy bramach domostw, a nawet pałacu Gyeongbok, chronił je przed ogniem i wszelkimi formami złej energii. Powszechnie kojarzony jest również ze sprawiedliwością i literą prawa, a dobro od zła odróżnia z zamkniętymi oczami. Do tej pory wyglądał tak. Tego żółtego, przyjaznego stworka, zawsze uśmiechniętego, zastąpił różowo-turkusowy z wiecznie skołowaną miną. Widać, sam dziwi się temu, co tu się tak właściwie zadziało. Ale jak się już zapewne domyślacie, całej metamorfozie towarzyszy piękna symbolika. Władze Seulu oświadczyły, że nowe kolory Heci, czyli różowy i zielono-niebieski, nazwijmy go więc dla ułatwienia turkusem, pochodzą z tradycyjnej kolorystyki koreańskich budynków zwanej dancheong. Przykładem są buddyjskie świątynie i pałace, które wielobarwnymi zdobieniami zapierają dech w piersi. Ale to jest temat na zupełnie osobny odcinek. Powracając więc do Heci, to przyznałam sobie tu prawo do wyrażenia opinii, bo podobno zmiana ta zaszła z myślą o młodych pokoleniach, czyli milenialsach i zetkach. A więc jako milenials uważam, że nie należy ona do najbardziej udanych. To jak w tych wielu programach TV, kiedy patrzymy na osobę poddaną metamorfozie i jedyne, co przychodzi nam na myśl, to to, że niepotrzebnie się za to w ogóle brali. Jako sentymentalny milenials jestem fanką bajek i kreskówek w starym stylu, które postrzegałam jako pełne magii i uroku. I tak samo sprawa wygląda w przypadku Heci. Moim zdaniem. A wy jak uważacie? No tego się nikt nie spodziewał. Północno-koreański reżimowy system szkolnictwa został doceniony za jego wszechobecną tam dyscyplinę i patriotyzm. I to nie przez Koreańczyków z północy. A przez kogo? A przez tajlandzkiego ministra edukacji. Przepełniony zazdrością i zainspirowany KRLD poprosił o pomoc w stworzeniu podobnego środowiska dla uczniów w Tajlandii. Te zaskakujące słowa padły podczas spotkania ministra z ambasadorem Korei Północnej Kim Jae-bong.
Niestety, ale tajlandzkie szkoły są na właściwej ścieżce, jeśli chcą upodobnić się do tych w Korei Północnej. Nie brakuje tam ostrej dyscypliny, a wśród wielu problemów, z którymi się borykają, jest też przemoc wobec uczniów. Macie szansę zostać strażnikami Seulu. Nie żartuję. Propozycja dla tych, którzy uwielbiają osiedlowy monitoring i Koreę. Seul poszukuje bowiem 40 zagranicznych wolontariuszy do monitorowania miasta. Ich zadaniem będzie zidentyfikowanie wszelkich problemów i niedogodności, z jakimi borykają się obcokrajowcy mieszkający w Seulu. Program nosi nazwę Seoul Life Monitoring Team i działa już od 2012 roku, a w roku ubiegłym, 2023, wzięło w nim udział 37 wolontariuszy z 20 krajów. Zgłoszenia można wysyłać do 8 marca, a jeśli chodzi o CV, to trzeba mieć odhaczony minimum rok mieszkania w Seulu, a język angielski lub koreański na poziomie średnio zaawansowanym, przy czym preferowana jest biegła znajomość języka koreańskiego. Poza przyjemnością zeksplorowania stolicy, za każdy złożony raport przewidziany jest 30 tysięcy koreańskich won, czyli około 90 zł. Więcej informacji znajdziecie na stronach, które podrzucam w opisie filmu. To by było na tyle, jeśli chodzi o tę lutową porcję K-newsów. Mam nadzieję, że udało mi się Was jednak czymś zaskoczyć. Jeśli tak, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Tymczasem spragnionych wiedzy o Półwyspie Koreańskim zachęcam do przeczytania mojej książki K-shock - Korea inaczej, dostępnej na stronie www.kshock.pl oraz na Allegro.